No siema, witajcie na kanale Poland on Air w naszym cyklu Historia Jednego Zdjęcia. Dziś odcinek specjalny, ponieważ...
Ponieważ zdjęcie, o którym Wam opowiemy, możecie wylicytować w aukcji dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
No to co, gramy!
Poland on Air jak może, to zawsze pomoże.
No to prawda i właściwie pewnie wielu z Was tego nie wie, ale nasza twórczość od samego początku jest związana z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Przynajmniej moja, bo
No właśnie, nie wiem czy wiecie, ale i pierwsze zdjęcie Aleksandry chyba w ogóle na fanpage'u Blogusza to było...
to było właśnie zdjęcie z koncertu pod Pałacem Kultury, na którym występował Kamil Bednarek między innymi. I ja wtedy ten koncert fotografowałam takim starym aparatem pożyczonym od mojego taty. To było jakieś sześć aparatów temu chyba, <laughs> Nikonem, którego podkradłam tacie. I zrobiłam zdjęcie Kamila Bednarka i wrzuciłam na swój prywatny, na swoje, swój prywatny profil na Facebooku. I menadżer chyba, czy ktoś od Kamila skontaktował się ze mną, zapytał, czy może to zdjęcie wrzucić na profilu Kamila. I ono, słuchajcie, w ciągu, nie wiem, chyba godziny uzyskało sześć tysięcy lajków i to był dla mnie szok. I wtedy znajomi namówili mnie, żebym y, swój fanpage założyła i wrzucała tam zdjęcia. Na początku y, głównie właśnie fotografowałam koncerty. Y, I słuchajcie, dokładnie wczoraj była rocznica y, siedmiu lat, odkąd założyłam fanpage Blogusz.
No widzisz, czyli,
Także nie ma przypadków, historia kołem się toczy.
czyli Wielka Orkiestra jakoś doprowadziła do tego momentu, w którym jesteśmy teraz.
<laughs>
No odkąd działamy jako firma, to też co roku przekazywaliśmy zawsze zdjęcie z finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, kiedy było na przykład światełko do nieba ze spektakularnymi fajerwerkami, to za...
Zawsze szukaliśmy jakiegoś dachu.
tak, zawsze robiliśmy zdjęcie z jakiejś wysokości, które później przekazywaliśmy na licytację dla Wielkiej Orkiestry.
Tak, raz nawet przekazaliśmy lot z nami samolotem. Można było się wybrać w taką podniebną y, przygodę.
No i myślę, że w tej chwili warto podkreślić, że wszystkie te zdjęcia, które wystawialiśmy na licytację, nigdy nie były dostępne w naszym sklepie internetowym i tak samo jest z tą fotografią ze strajku kobiet. Nie znajdziecie jej w naszej galerii, nie chcemy na niej zarabiać w ten sposób.
No, jak wiecie, my żyjemy z fotografii i prowadzimy sklep poland on air kropka com z naszymi wydrukami, natomiast te wszystkie zdjęcia, które do tej pory przekazaliśmy na licytację w WOŚP-u, i tak jest również z tym y, zdjęciem, z tym fotoobrazem, to są um, unikaty, nie można ich y, zamówić w naszym sklepie, nie będą powielane y, w tysiącach egzemplarzy, y, tylko ten jeden obraz, jeden jedyny <laughs> możecie wylicytować.
Jeden, jedyny egzemplarz. <laughs> Pamiętam, kiedy te strajki się zaczynały wtedy pod Trybunałem Konstytucyjnym ponad sto dni temu. E, Miałem sporo wątpliwości, czy jechać i je nagrywać. W końcu pojechałem i w sumie chyba nikt się nie spodziewał, że to się rozwinie do aż tak dużego wydarzenia.
To zdjęcie wybraliśmy nieprzypadkowo. Wielu z Was pytało nas o właśnie ten konkretny kadr. To jest kadr z naszego filmu Marsz o Warszawę, gdzie w ścisłym centrum zebrało się ponad sto tysięcy osób protestujących o prawa człowieka, o prawa kobiet. I długo zastanawialiśmy się, czy, czy w ogóle to filmować i no jakby nasza twórczość,
No to było coś zupełnie innego, bo do tej pory zawsze pokazywaliśmy piękne widoki, spektakularną Warszawę, spektakularną Polskę, a to odnosiło się do wydarzeń bieżących i tak naprawdę podczas tych strajków zamieniliśmy się nagle w mini redakcję, bo ja latałem dronem, robiłem zdjęcia, kręciłem filmy, na bieżąco wysyłałem je Aleksandrze.
tak, żeby dokładnie w tej samej chwili, nie godzinę później, nie po zakończeniu strajku, tylko dokładnie w tym momencie pokazać Wam, co się dzieje w mieście. O dziwo nie robiły tego tradycyjne media, przynajmniej na początku.
Na samym początku my byliśmy jedyną ekipą, kiedy tłum poszedł z, z tym transparentem charakterystycznym.
Tak, jako pierwsi pokazaliśmy w ogóle skalę tego protestu. Potem te, te nasze filmy, te nasze kadry obiegły świat, bo i
No to był Reuters, C N N i różne inne stacje zagraniczne.
Yahoo.
Zresztą to zdjęcie było nawet na okładce Angory.
Mhm. Więc Jest to dosyć nietypowa sytuacja, w której dwójka youtuberów wykonało pracę reporterską no, najwyższej próby.
No.
Maciek był na, na, na mieście, ale tak naprawdę nie wiadomo było, jak to się potoczy, gdzie oni pójdą, czy tam będzie można latać, prawda?
No, to jakby bardzo duża dawka nieprzewidywalności. Aleksandra jako biuro stacjonarne informowała mnie, z, będąc tam na żywo, no bo ja nie byłem pośród tłumu, tylko zawsze tym dronem startowałem z, z jakiejś <laughs> dyspozycji.
Ja byłam dyspozytorem, dyspozytorem Margasa.
<laughs>
<laughs> Jedź tam, jedź tam, spróbuj tu.
Tak. Um.
No to było, to były bardzo emocjonujące dni, ponieważ my w sumie nagraliśmy cztery filmy.
Cztery filmy, to było bardzo intensywne. No, wyobraźcie sobie na przykład sytuację, wtedy był poniedziałek, zapowiadana blokada Warszawy. No i jak tu się przemieszczać po Warszawie, żeby nagrać w kilku różnych miejscach, kiedy na mieście jest blokada. <laughs> No, jakimś cudem mi się to udało, ale to naprawdę było bardzo wymagające i no, znajomość topografii Warszawy i pomysły tam, już zaplanowanie tego wcześniej na pewno mi bardzo pomogły. Obraz ma wymiary sto dwadzieścia na osiemdziesiąt centymetrów. Jak już pewnie się zorientowaliście, no tutaj takie małe fotomontaże uskuteczniliśmy, głównie ze względu na to, że tutaj wcześniej były banery związane z piękną i długą reklamą pewnej firmy. Myślę, że w ten sposób wygląda to jednak trochę lepiej.
Jeśli nas już znacie jakiś czas, to wiecie, że staramy się w naszych filmach i na naszych zdjęciach nie fotografować reklam, tych wielkich płacht, banerów. Natomiast tutaj zdecydowaliśmy się zasłonić długie i piękne reklamy, <laughs> bo po prostu psuły efekt końcowy, a jak widzicie, ten obraz jest wielki.
Dlatego zanim weźmiecie udział w licytacji, pamiętajcie, żeby zmierzyć sobie w ogóle ścianę, czy będziecie mieli gdzie go powiesić, bo to wcale nie jest takie oczywiste.
No ale zawsze dla chcącego nic trudnego, zawsze się znajdzie jakiś kawałek ściany nad sofą, nad biurkiem, nad stołem, czy, czy w korytarzu. Możliwości jest bardzo wiele.
Możecie go po prostu dać komuś w prezencie i nie, nie będzie to już wasz <laughs> kłopot. Zanim o to spytacie, obraz jest gotowy do powieszenia w takiej formie, jak widać. Z tyłu znajduje się gustowny haczyk, na którym można go powiesić, wypoziomować i od razu robi super efekt.
Tak.
Ma zadrukowane boki, przez co jak się spojrzy z boku, to jest taki trochę efekt trzy D.
W sensie, że nie ma takiej białej ramki z boku, tylko jest naprawdę elegancko wykonany, jak zresztą wszystkie nasze obrazy. Jest leciuteńki do przenoszenia, więc jak się będziecie przeprowadzać, czy będziecie sobie chcieli zmienić coś w mieszkaniu, to zawsze możecie go przewiesić. Nie ma z tym najmniejszego problemu.
No to co, nie przedłużając, zapraszamy Was do wzięcia udziału w licytacji tego obrazu na płótnie z motywem strajku kobiet.
No i cóż, mamy nadzieję, że dzięki temu wyjątkowemu obrazowi uda się zebrać pokaźną kwotę, którą przekażemy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Być może ktoś z Was, kto był na strajku kobiet, go wylicytuje.
O, i znajdzie gdzieś tutaj siebie, w tym morzu <laughs> kropeczek. To już dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, więc grajmy razem z orkiestrą do końca świata i jeden dzień dłużej.
Do końca świata i o jeden dzień dłużej.